Dobry wieczór Państwu. Pierwszy raz, więc mam taką tremę. Może nie będę tak płynnie mówić jak Agnieszka czy Państwo tutaj. No ale cóż, reprezentuję tak zwaną grupę seniorów. Seniorów, którzy jak wchodzą do lekarza i zaczynają mówić o swoich problemach, to lekarz mówi, no wie pani, no to już jest PESEL, PESEL-a się nie oszuka, więc musi boleć. A jak boli, no to znaczy, że pani żyje. No dobrze, ale co to za życie z bólem, prawda? Nie może tak być, żeby człowiek nie mógł funkcjonować, bo boli. No jaki miałam problem? No tak jak większość z nas, nie tylko starszych osób, ale już właśnie jak słyszę, młode osoby również mają problemy ze stawami. U mnie to szczególnie były ręce, kolana i biodro. Do tego stopnia, że po prostu jak poszłam kiedyś oddać krew, pobrać krew do badania, pielęgniarka mówi, proszę zacisnąć dłoń. No niestety nie zacisnęłam, bo palce sztywne były. No więc jakoś się tam udało. Nie mogłam podstawowych czynności. Wzięcie kubeczka czy pociągnięcie żaluzji do góry sprawiało, że no strasznie mnie to bolało. Nie mówiąc o biodrze. Do tego stopnia, że schodząc po schodach, czy nawet po płaskim terenie, szłam tak, jakby mi tam ktoś szpileczkę wbijał. Były, tak jak właśnie Agnieszka już tutaj wspomniała, była rehabilitacja, były środki farmakologiczne, było sanatorium. No ale cóż, nie odniosło to takiego efektu, na jaki liczyłam. Poza tym, że zaczęłam odczuwać skutki uboczne, to znaczy się bolał żołądek, bolała wątroba. No i cóż, trzeba było to wszystko odstawić. Jak dotarłam do tych produktów? No dotarłam w ten sposób oczywiście przez moją córeczkę Agnieszkę. Mówi, mamo, spróbuj, nic to nie zaszkodzi, a może ci pomóc. No i oczywiście, proszę Państwa, jestem przeszczęśliwa, że dałam się namówić. Dzisiaj, no to już jest jakiś czas temu, jak zaczęłam to zażywać, czyli kolagen i Prostik. Zaczęłam od 2 razy po 25 mg kolagenu i Prostik 2 tabletki raz dziennie. Dzisiaj już nie ma rozmowy z lekarzem, że mnie coś boli, że myślę o endoprotezie, bo po prostu pracuję, robię to, co lubię, czyli praca w ogrodzie. Po 3 miesiącach, muszę już to zaznaczyć, po 3 miesiącach, proszę Państwa, poczułam już taką ulgę, że mogłam schodzić bez trzymania, naprawdę bez trzymania po schodach i co najbardziej mi sprawiało radość, że mogłam wyjść do mojego ukochanego ogrodu i pracować. No i w zasadzie to tyle z mojej strony i chciałabym życzyć wszystkim seniorom naprawdę, żeby trafiły na takie osoby jak moja córka czy państwo, którym zależy na zdrowiu swojej ukochanej osoby. Bardzo dziękuję.